Park and Ride oficjalnie został oddany do użytku. W Starym Sączu można już korzystać z nowego dworca autobusowego i parkingu.
Inwestycja, która jest inwestycją proekologiczną, ale również dla wygody i również ekonomii, czyli oszczędności mieszkańców. To miejsce to przede wszystkim dworzec autobusowy z dużym parkingiem na sto trzydzieści sześć samochodów, parkingiem, który pozwala przesiąść się wygodnie z komunikacji osobowej, czyli takiej prywatnej, czy to z samochodu, czy z roweru do komunikacji publicznej.
To jest kolejny park and ride. Idziemy dużymi krokami, zresztą widać tutaj po tej inwestycji, że to jest inwestycja robiona z dużym rozmachem. Ja mam taką nadzieję, że ona będzie dobrze służyła mieszkańcom w takim elastycznym przemieszczaniu się, prawda? Tutaj będzie można zostawić swój samochód i przesiadać się do innych środków lokomocji.
Inwestycja została zrealizowana ze środków unijnych, a umowę o dofinansowanie podpisano w dwa tysiące siedemnastym roku. Projekt był realizowany wspólnie z Miejskim Przedsiębiorstwem Komunikacyjnym w Nowym Sączu.
Koszt tego przedsięwzięcia to, nie licząc zakupu gruntów, osiem i pół miliona i dopiero dzięki finansom, które uzyskaliśmy z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego, dzięki współpracy z Nowosądeckim M P K, z miastem Nowy Sącz, kiedy to jest część wspólnego projektu rozwoju komunikacji publicznej na terenie aglomeracji sądeckiej.
Jest to wspólny projekt, łączymy dwa siostrzane miasta. Myślę, że to tylko usprawni komunikację między tymi dwoma miastami. Bardzo się cieszę, że ta jakość obsługi pasażera i w Nowym Sączu, i w Starym Sączu no, wzrosła o kilka stopni na pewno. Też mam nadzieję, że to się przyczyni do tego, że się mieszkańcy przesiądą jednak do publicznej komunikacji, bo to zawsze zmniejszy ruch samochodów osobowych.
Na pasażerów czeka nowoczesny dworzec z poczekalnią oraz duży parking, gdzie będzie można zostawić nie tylko samochody, ale i rowery, by później przesiąść się do komunikacji miejskiej. W planach także budowa kładki pieszej, która połączy dworzec z centrum miasta.